Panie profesorze, nie jest tajemnicą, wiele się o tym mówi, że drogi betonowe, ta technologia nie jest tylko dla dróg, dla autostrad, dla dróg szybkiego ruchu. Mówi się o drogach samorządowych, mówi się o ulicach, czyli drogach w mieście, ale są również ronda, prawda, które mogą być budowane właśnie w technologii betonu cementowego. Proszę powiedzieć, jakie korzyści daje zastosowanie właśnie tej technologii w takich rozwiązaniach?
Pani Anno, technologia betonowa pozwala uniknąć kolejnowania i zniszczeń, przedwczesnych zniszczeń nawierzchni na rondach. Samochody ciężkie, w tym autobusy, które poruszają się na rondach, wywołują znaczne siły ścinające w nawierzchni, czyli koła autobusów czy pojazdów ciężkich. Stąd zastosowanie betonu, zwłaszcza betonu ze zbrojeniem, pozwala uniknąć, uniknąć tych kłopotów i zasadniczo przedłużyć żywotność nawierzchni właśnie w tak silnie obciążonych miejscach.
A że rond przybywa nam na drogach, na różnego rodzaju skrzyżowaniach jako tego elementu uspokajającego, prawda, ruch, to myślę, że ta podpowiedź takiego rozwiązania jest bardzo celowa, prawda, zwłaszcza tam, gdzie, tak jak pan profesor powiedział, są te miejsca o zwiększonym natężeniu ruchu, zwłaszcza tego ruchu ciężkiego. Chciałam również zapytać o takie zagadnienie, tutaj w kuluarach bardzo często poruszane przez uczestników tejże konferencji, a mianowicie o to, jak wyglądają doświadczenia związane z utrzymaniem dróg betonowych. Czy już możemy powiedzieć, panie profesorze, że dysponujemy takimi właśnie doświadczeniami, że one będą w jakiś tam sposób przekazywane jako taka informacja właśnie obowiązująca, dla, informująca, prawda, tychże inwestorów?
Uważam, że jesteśmy na takim <clears throat> etapie rozwoju technologii, technologii, która już nie jest technologią debiutancką, a jest technologią okrzepłą, że powinniśmy zrobić rzetelną ocenę na półmetku. Te obiekty, te odcinki autostrad, autostrady A cztery i, i drogi S osiem, które były wbudowane na początku dwudziestego pierwszego wieku, w tej chwili mają już co najmniej piętnaście lat, były silnie obciążone ruchem, zwłaszcza pojazdów ciężkich i no, oddziaływaniem środowiskowym takim, jak, jak zdarza się w Polsce w tym naszym klimacie. A zatem bardzo jest istotne, żeby ocenić w tym momencie, w jakim stanie są, zwłaszcza te najsłabsze elementy konstrukcji, do których należą szczeliny, szczeliny dylatacyjne.
I na tej podstawie nie tylko można wyciągać wnioski, na ile udało się zbudować drogi trwałe, a zwłaszcza stabilne, jeśli chodzi o właściwości przeciwpoślizgowe, jak również równość, ale również na tej podstawie można wnioskować o ewentualnie optymalizacji, bo tutaj oczywiście myślimy, myślimy o przyszłości i myślimy również o zmniejszeniu kosztów, czy też uzyskaniu może maksymalnej jakości za jednostkę nakładów inwestycyjnych. Także utrzymanie w tej chwili jest, jest przedmiotem, można powiedzieć, analizy, analizy, która, która jest prowadzona. I myślę, że no, warto by było, żeby podsumowanie, syntezę takiej analizy przedstawić na forum ogólnopolskim, żeby to nie było tylko, tylko do wiadomości konkretnych, konkretnych oddziałów, czy, czy też e, konkretnych rejonów, gdzie te drogi się budowało już, już piętnaście lat temu.
Panie profesorze, to pierwsza konferencja w tym roku, podczas której rozmawiamy na temat właśnie dróg betonowych, ale znając wcześniejsze nasze doświadczenia, nie ostatnia. Więc ja myślę, że na kolejnym spotkaniu, choćby organizowanym właśnie takim wydarzeniu przez Polski Kongres Drogowy i Stowarzyszenie Producentów Cementu, będzie okazja, żeby również ten temat poruszyć. Dziękuję bardzo, panie profesorze.
Dziękuję, pani Anno.